Dobre kochani, jest słoneczny, piękny dzień, a ja Was witam w pierwszym vlogu na kanale Klasyka, bo dzisiaj zabieram Was w bardzo wyjątkowe dla mnie miejsce, które uwielbiam i mam nadzieję, że zarażę Was właśnie tym miejscem i zechcecie je odwiedzić, czyli będę na Jarmarku Staroci. Jestem już tak naprawdę, bo już tutaj się wszystko zaczyna. Jest to jarmark na Śląsku, na Szombierkach. Tutaj jest naprawdę sporo rzeczy. Ten jarmark odbywa się raz na miesiąc, pierwszy piątek i sobotę miesiąca, już od wielu, wielu lat. I taka ciekawostka dla osób, które dopiero zaczęły mnie oglądać może jeszcze tego nie wiedzą, ale jest mocno związana z tym jarmarkiem, ponieważ od dziecka. Na nim również sprzedawałam. Sprzedają tu do teraz moi rodzice. E, można ich tutaj spotkać, zawsze tutaj są. E, w dzieciństwie właśnie im zawsze pomagałam, więc trochę trików na znajdowanie dobrych rzeczy oraz na targowanie się znam. <grych> A dzisiaj Wam pokażę, jak to wszystko wygląda i co tu można kupić. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić dobre zakupy. Więc zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. To Mount Everest. sailed jakie fajne procesyjna robota. Na takim targu znajdzie się dużo fajnych rzeczy do urządzenia, na przykład ogrodu. Patrzcie, jakie fajne krzesło do renowacji. Wanna, coś można posadzić, przerobić, rewelacyjne rzeczy. Tam już przeszliśmy naprawdę sporo, tam jeszcze jest wielki plac, tutaj jest wielka długa ulica i jeszcze ogromny plac dalej, więc tu jest na kilka godzin chodzenia. Zobaczcie jaka wanna odrestaurować i jaki ciekawy dodatek w domu. Już zrobiłam fajny zakup, jestem z niego mega zadowolona, ale Wam jeszcze nic nie zdradzę, bo będzie to materiał na osobny film. Ale to jest to bycz fajna. Kolejny plac po schodach na dół. Teren jest tutaj naprawdę duży, więc musicie uzbroić się w cierpliwość, przyjechać dużo wcześniej i chodzić spokojnie, oglądać co kto ma wystawione, bo... No, są czasem podziały, że ktoś handluje tylko meblami, ktoś na przykład winelami czy porcelanem, jak na przykład tutaj. Natomiast no, dużo jest takich stanowisk, gdzie jest wszystko i nic. I jeżeli czegoś szukacie wyjątkowego, to po prostu musicie mieć cierpliwość, żeby się temu wszystkiemu przyglądać. Ale piękne kolorowe szkło tutaj jest. Warto. Każdy tutaj coś dla siebie może znaleźć ale potrzebuje na to sporo czasu, więc najlepiej siódma, 8 rano i o tych godzinach właśnie tutaj przyjechać znajdziecie tutaj też kilka takich stanowisk, gdzie macie pełno koszy, kartonów i macie jakieś tam wyceny, więc możecie sobie grzewać, szukać i kupić coś za 5, 6 do 10 zł. Więc naprawdę jest co tutaj robić. To jest jakiś plan? Piękne rady są lądowe. ma Pan coś jeszcze może z takich kosmetycznych ciekawostek? For me, I've walked through all of China, walked till my feet were sore. Came home to Carolina and found my love next door. Patrzcie jaka piękna skrzynia i ta skrzynka na butelki też jest fantastyczna To też jest ładne, no zależy za ile Nie, na to nie widzę

Wentylator? Mm. Już ponad 3 godziny chodzimy, udało mi się kupić kilka fajnych rzeczy, Adam też kupił fajne radio samochodowe, które Wam już pokazywałam tutaj, no trochę jest zmęczenie, bo jest dzisiaj bardzo, bardzo ciepło, ale ja jestem naprawdę zadowolona z tego, co udało się kupić. na mało, i przyjechaliśmy na złomowisko. Tu też można znaleźć fajne skarby. Tylko trzeba szukać. Na złomowisku nie znaleźliśmy nic ciekawego, ale to jest też fajne miejsce do szukania skarbów. Na przykład, jeżeli chcecie sobie zrobić jakąś własną. Lampę czy, czy coś takiego, to tam znajdziecie bardzo tanie materiały właśnie do takiego tworzenia kreatywnego. Ale pokażę Wam, co udało mi się dzisiaj kupić na giełdzie Staroci, bo tego Wam jeszcze nie zdradzałam. dam, uchwyty, takie metalowe uchwyty do mebli, bo będę przerabiać pewien mebel. I będzie to wszystko na klasyce, więc dzisiaj pierwszy vlog, a niebawem pierwszy film z DIY, takim meblowym, z renowacją mebli zakupiłam również za 5 zł, opakowanie wazeliny kosmetycznej, takie stare metalowe opakowanie. Jeden wyjątkowy kosmetyk, bardzo ciekawy, którego Wam nie pokażę tutaj, bo oni będzie całkowicie osobny film, więc cierpliwości nie chcę Wam tutaj zdradzać niespodzianki. Kupiłam również trzy magazyny. Bardzo tanio udało mi się je zakupić, bo po 2 złote. Są to magazyny z 1961 roku. I dlaczego kupuję takie magazyny? Cieszę się, że tak tanio udało mi się je kupić. Słuchajcie, bo um, takie magazyny, gazety ogólnie nie są tanie. Tym bardziej, kiedy znajdujemy tutaj reklamy. A mamy reklamy, zobaczcie. Możemy raz poczytać jakieś fajne mmm, ciekawe artykuły ale są też kosmetyki reklamy kosmetyków i dzięki temu wiem co jest autentyczne co mogę szukać jeszcze aby wam przedstawić na kanał zobaczcie troszkę o modzie więc magazyny są naprawdę ciekawe ja sobie je przeglądam głównie szukam reklam ale często sobie też poczytam o jakichś ciekawostkach Patrzcie, jaka piękna pani. I z takim makijażem typowo w 100 lat 60. Więc tak wyglądają moje zakupy. Nie udało mi się jedynie kupić krzesła takiego ciekawego w zasadzie taboret taki okrągły tego poszukuję od jakiegoś czasu ale jakoś nic mi nie wpadło w oko a potrzebuję tego do swojego wnętrza, o czym mówiłam na moim pierwszym kanale Karolina Ziętek Makeup Artist no i tak, tak się prezentują te łowy, ogólnie nie wydałam dzisiaj dużo z czego się cieszę a mam materiały na kolejne, takie pomoce, tak jakby, żeby tworzyć kolejne materiały dla Was tutaj na klasykę. Dzień jak najbardziej udany. Udany przede wszystkim dlatego, że no poznałam jeszcze fajnego pana, który mi pokazał, oczywiście, rzecz, która mi się najbardziej spodobała i była to najdroższa rzecz. Nie wiem, co tutaj było uchwycone na kamerze, ale no tak taka oto puderniczka, piękny kobiecy dodatek za 2800 zł. Kiedy usłyszałam cenę, z czego jest zrobiona, nie chcę tutaj dokładnie mówić, bo no nie jest to zbytnio legalne, więc tak bym walczyła z tym wszystkim, ale jednak jest to przedmiot historyczny z XVIII wieku no, był po prostu przepiękny z taką precyzją wykonany 2800 zł no poprosiłam czy mogę to zobaczyć bo jestem pasjonatką tego i kolekcjonuję, no ale jeszcze w mojej kolekcji nie ma aż tak drogich przedmiotów no wiadomo, to ogólnie kolekcjonowanie takich rzeczy kosztuje sporo Czasem uda mi się coś kupić za grosze, a no, w większości to jednak trochę trzeba zapłacić, czy sprowadzić z innego kraju, aby to tutaj się znalazło w Polsce. To nie jest takie łatwe. No, ale tutaj ten, ten przedmiot piękny, 2800. Słuchajcie, jak to usłyszałam, jak to zobaczyłam, to się tak wzruszyłam. Serce mi zaczęło tak bić, że myślałam, że zaraz zejdę na zawał. Tym bardziej przez cenę, którą usłyszałam ale bardzo to było miłe ze strony tego Pana, że wszystko mi pokazał, wytłumaczył mimo tego, że no zainteresowana kupnem to ja nie byłam i od razu to szczerze powiedziałam, że no, no nie mam takich pieniędzy, żeby to zakupić, więc cieszę się, no cieszę się, że są tacy ludzie, ludzie, którzy mimo wszystko wspierają, bo, bo wiadomo jest to coś tak delikatnego i lepiej tego nie otwierać, tym bardziej jeżeli ktoś nie jest zainteresowany kupnem dziękuję bardzo w sąsiedzi za efekty specjalne a wam dziękuję za oglądanie mam nadzieję, że spodobało wam się to co zobaczyliście nareszcie znalazłam odrobinę czasu i spokoju żeby się z wami przyzwoicie pożegnać i podziękować Wam za tego pierwszego vloga na tym kanale. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Taki rodzaj materiału, kiedy pokazuję Wam swoje ulubione miejsce i gdzie co można fajnego kupić. Yy, jednak ta cisza została zakłócona, więc dziękuję Wam bardzo o pa!